Jeszcze przed świtem, o 4:25 rano, 14 grudnia, ciszę niewielkiego irlandzkiego miasteczka przerwał telefon na numer alarmowy. Głos po drugiej stronie był drżący, przerażony. Kobieta zgłaszała, że jej sąsiadka potrzebuje natychmiastowej pomocy, że została zaatakowana nożem. Kiedy policyjny patrol dotarł na miejsce, w powietrzu wciąż unosił się zapach krwi i chaosu. W małym mieszkaniu 30-letniej kosmetyczki Nadine Lott panował przerażający widok. Na podłodze w kuchni, wśród porozrzucanych przedmiotów, leżała kobieta, nieprzytomna, ciężko ranna. Nad nią klęczała jej matka Claire, rozpaczliwie próbując przywrócić córkę do życia. Funkcjonariusze wezwali pogotowie, przekazując dramatyczną informację. Ofiara została niemal dosłownie pobita na miazgę. Kilka minut wcześniej sąsiadka Amelia Kulenowicz usłyszała krzyki dobiegające zza cienkiej ściany. Gdy wbiegła do mieszkania, Nadine zobaczyła scenę, która na zawsze wyryła się w jej pamięć. Nad kobietą pochylał się mężczyzna, jej były partner, Daniel. Jego twarz była wykrzywiona wściekłością, a ruchy dzikie i niekontrolowane. Amelia uciekła, by wezwać pomoc, dzwoniąc zarówno na policję, jak i do siostry Nadine, Phoebe. Phoebe i ich matka były na miejscu niemal natychmiast, mieszkały niedaleko. Ale kiedy funkcjonariusze dotarli do mieszkania, Daniela już tam nie było. Ratownicy medyczni, którzy przybyli na miejsce, walczyli o jej życie.